16 września odbyła się 32. w obecnej kadencji sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Obrady zdominował temat odpadów i zagrożenia ekologicznego. Radni byli jednomyślni podczas głosowania nad zmianą budżetu gminy Świecie na bieżący rok. Głównym punktem uchwały jest zabezpieczenie 11 milionów złotych na wywóz nieczystości z terenów inwestycyjnych Vistula Park w Wielkim Konopacie. Dzierżawca miał pozwolenie na składowanie złomu i plastiku. Posłuchajmy, co na ten temat mówią włodarze gminy, radca prawny oraz radni.
Okazało się, że jedna z firm, która dzierżawiła działkę na naszym terenie inwestycyjnym, pierwszym terenie inwestycyjnym przemysłowym, który powstał 17 lat temu, jest tam 21 przedsiębiorców. Jeden z tych przedsiębiorców na swojej działce zaczął gromadzić nielegalne odpady, które nie mogły tam się znaleźć, nie miał na nie zezwolenia, mimo to gromadził. Odbyła się kontrola ze starostwa, które to zezwolenie na gromadzenie innego typu odpadów wydało. Zobowiązali oni tego przedsiębiorcę do tego usunięcia nadmiaru tych odpadów. Przyjechali za miesiąc i okazało się, że tych odpadów jest bardzo dużo, trzykrotnie więcej. Wtedy od razu gmina podjęła działania, zgłosiła sprawę do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa, ponieważ działał przedsiębiorca niezgodnie z tym, jak podpisał z nami umowę. I podjęliśmy kroki, żeby rozwiązać umowę i przejąć fizycznie grunt. To zadziało się 22 lutego, z tym, że na placu znajdowało się bardzo dużo, około 20 tysięcy przetworzonych odpadów z tworzywa sztucznego, które nie nadają się już do segregacji. No i gmina jako właściciel działki została z tym problemem. W trakcie rozwoju sytuacji na początku pojawiały się różnego rodzaju gryzonie, szczury, myszy. Jednak w okresie letnim nastąpił wysyp insektów, robaków, karaluchów, co spowodowało utrudnienie pracy innym przedsiębiorcom, którzy znajdują się na tym terenie, ponieważ działają w różnych branżach i była możliwość, że karaluchy, których były miliony, spowodują to, że przestaną oni, zamkną swoje firmy, pozwalniają swoich pracowników i będą rościć od gminy odszkodowanie. Dlatego podjęliśmy działania, że chcemy zrobić z tym porządek, chcemy pomóc naszym przedsiębiorcom W innych gminach jest tak, że te odpady, które są porzucone, bo nie jesteśmy jedyni w Polsce, tylko dzieje się to w innych gminach również, one leżą, zalegają i tam toczą się spory, kto ma to za to zapłacić i kto ma to wywieźć. Tutaj, jak powiedziałem, jest to na terenie przemysłowym, 21 podmiotów gospodarczych dużych. Chcemy tym przedsiębiorcom pomóc. Odbyły się kilka spotkań z przedsiębiorcami w urzędzie. Tak samo my byliśmy, oglądaliśmy te tereny, zaprosiliśmy radnych i podjęliśmy wspólnie decyzję, że będziemy chcieli właśnie w zmianie budżetu zabezpieczyć kwotę, która pozwoli tą działkę opróżnić z tych odpadów, a my będziemy później dochodzić regresem, bo nie poczuwamy się do tego, że są to nasze odpady. Jednak wiemy, że to będzie długa batalia. Jesteśmy w posiadaniu dokumentacji, sprawa jest w prokuraturze, poinformowane są wszystkie instytucje zajmujące się ochroną środowiska, także my działamy, ale ten problem musimy usunąć. Dlatego takie działania. Cieszę się, że radni Rady Miejskiej jednogłośnie, bo na 18 radnych 18 zagłosowało za całą uchwałą, ale ten najważniejszy punkt zabezpieczenia właśnie tej dużej kwoty. Nie wiemy, jaka to będzie kwota, szacujemy, ile tych ton jest. Ogłaszamy teraz przetarg i liczymy i wiemy to, że jest kilka firm w Polsce zainteresowanych, którzy są w stanie sobie z tym poradzić. Także przystępujemy teraz do ogłoszenia przetargu i czekamy na otwarcie ofert.
Jesteśmy już po głosowaniu, było jednomyślne, cała rada, ci radni, co byli obecni, byli za przeznaczeniem środków. Oczywiście jest to trudna sytuacja, bo jak wiemy, jako radni też trudne sytuacje podejmujemy, trudne tematy. No i tutaj doszło do takiej ciężkiej sytuacji, gdzie jako właściciel terenu Gmina Świecie musimy pozbyć się tego problemu, tak jak pani powiedziała, dla przedsiębiorców, bo jest to strefa ekonomiczna i też nam zależy na pracownikach, na miejscach pracy, ale też wiemy, że w dłuższej perspektywie też ci pracodawcy płacą podatki do gminy. No i gmina może funkcjonować dzięki podatkom, tak? Ale też podatkom mieszkańcom, ale też podatkom przedsiębiorców. I tutaj ten problem trzeba było rozwiązać, no bo to też stanowiło zagrożenie zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla mieszkańców, bo też nie wiemy, jak ta sytuacja by się rozpowszechniła, rozszerzyła w dłuższej perspektywie. Natomiast jest to też ciężka sytuacja, ponieważ za te miliony byśmy mogli dużo zrobić dla mieszkańców, tak? Ale tutaj no jednak gmina odpowiada za teren, no i jako radni podjęliśmy decyzję, że dla bezpieczeństwa przedsiębiorców i mieszkańców podjęliśmy tutaj rozwiązanie, żeby jak najszybciej te śmieci usunąć, zwłaszcza że bardzo ciężko jest znaleźć firmy, które usuwają takie nieczystości i ten problem trzeba było rozwiązać bardzo szybko, ponieważ bardzo ciężko jest znaleźć spalarnie, które te śmieci unieszkodliwiają, dlatego czas tutaj odgrywał bardzo kluczową rolę.
Duża wdzięczność w stosunku do radnych opozycji. Nie było żadnej gry politycznej, nie było żadnej próby ugrania czegoś na tym temacie, ponieważ wszyscy wiemy, że to jest obowiązek gminy. Po prostu przepisy są takie, jakie są, twarde prawo, ale prawo. My jesteśmy odpowiedzialni za usunięcie tych odpadów. To, że oczywiście, że będziemy dochodzić regresem tych należności od osób winnych, też oczywiście jest naszym obowiązkiem i na pewno tego będziemy pilnować. Na tę chwilę jeszcze nie mamy zagrożenia życia, zdrowia mieszkańców z tego powodu, natomiast ogromne uciążliwości związane z tym, co tam się dzieje, dezynsekcje, karaluchy, które się rozprzestrzeniają po tym terenie, firmy, które tam faktycznie prowadzą działalność i które mogą mieć do nas roszczenia odszkodowawcze, że ich działalność gospodarcza jest zagrożona przez tę sytuację, której oni nie spowodowali, nie są jej winni.
Szkoda, no szkoda, bo te 11 milionów można było wydać na dużo lepsze rzeczy, czyli forma ulic, chodników, ścieżek rowerowych, o które jest tyle zawsze próśb od mieszkańców, ale uważam, że to, co tam jest, bo byłem wtedy, jak szefowie klubów byli i przedstawiciele klubów zaproszeni w to miejsce, to uważam, że to trzeba zrobić jak najszybciej, usunąć tą tykającą bombę, która w każdej chwili może wybuchnąć, w sensie takim, że obok sąsiedzi, do których już to robactwo się przenosi, mogą zgłosić problemy o likwidację czy szkody na terenie ich firm i w związku z tym musimy usunąć te śmieci jak najszybciej, żeby nie dopuścić do zagłady, która no, może mieć miejsce, bo to robactwo się rozłazi. Już słyszałem, że nie tylko na miasteczku, na tym Vistuli 1, ale i w całym mieście, bo jednak tam ludzie pracują, dojeżdżają, więc to jest takie coś, że to się przenosi bardzo szybko, a bardzo trudno jest to usunąć. Poza tym płacimy wielkie pieniądze na dezynsekcję tego terenu, co to właściwie za dużo nie daje. Także uważam, że powinniśmy jak najszybciej usunąć te śmieci. Zresztą uchwała już jest podjęta, więc żeby tylko się firma znalazła i żeby to jak najszybciej wywiozła w miejsce, gdzie to zostanie do końca zniszczone, zutylizowane.
Robiliśmy takie rozeznanie i szacowaliśmy ryzyko, czy czekać i ewentualnie tutaj próbować odzyskać najpierw te środki od firm, które przekazywały te odpady i w tą stronę iść, czy też zadziałać jako gmina i tutaj wydatkować te środki właśnie w wysokości mniej więcej szacowanej 11 milionów. Natomiast szacując to ryzyko, stwierdziliśmy, że jednak roszczenia firm ościennych, to znaczy, które bezpośrednio sąsiadują z tym terenem, na którym zgromadzone są nielegalne odpady, jakby forma działalności Wielkość tych firm spowodowały, że no burmistrz podjął taką decyzję, że no jednak nie ma na co czekać, bo roszczenia, które by były wystosowane z tych firm w stosunku do gminy Świecie, no szacujemy, że znacznie przekraczałyby tą kwotę 11 milionów. Tak? No, trzeba wziąć pod uwagę jednak, że jest tych firm kilka czy też kilkanaście. Zamknięcie takiej firmy, czy też utrata kontraktu przez te firmy, no wiązałyby się z roszczeniami wielomilionowymi, w związku z tym no, nie chcieliśmy na to pozwolić. Raz, żeby pokazać tutaj działania gminy, jakby tutaj brak takiej bierności, tak? Z drugiej strony no, zabezpieczyć też gminę przed innymi roszczeniami.
To bardzo dużo pieniędzy i jeszcze druga smutna wiadomość jest taka, że możemy wszystkiego nie odzyskać. Ja wiem, że to się przesunie w czasie, to może trwać może i lata. Musimy tylko wszystko zrobić wspólnie z prokuraturą, żeby postarać się jak najwięcej odzyskać. Z tego, co nam wiadomo radnym, co przekazał burmistrz, mowa jest o 6 tysiącach ton, które wiemy, kto dostarczył. Skoro dostarczano do firmy, która nie miała zezwolenia, to oni ponoszą odpowiedzialność, ale to jest 1/3, pani redaktor, prawda? A jednak 14 tysięcy znów zostaje. Czy uda się? Pewnie nie wszystko się uda. I to, co mówili inni radni na dzisiaj. Nikt się tego nie spodziewał, tylko cała filozofia polega na tym, żeby wyciągać wnioski, żeby nie pozwolić sobie na przyszłość, na coś takiego. Kiedy oglądamy telewizję, patrzymy, a tych spraw, pani redaktor doskonale wie, że jest mnóstwo w Polsce, to mówiliśmy, no tak, to wszystko fajnie, tylko nas to nie dotyczy, bo my na Vistuli 1, na Vistuli 2 mamy fajnych przedsiębiorców. Okazuje się, że dotyczy to może również i nas i dzisiaj. Powiem szczerze, że w czasie tej mojej czwartej już kadencji, kilkunastu lat podnoszenia rąk, to była najcięższa decyzja, chociaż po wizycie na miejscu, po tym, co usłyszałem od burmistrza, po konsultacjach w klubie, postanowiliśmy zadziałać, bo tak jak nazwałem to na sesji, tą bombę trzeba rozbroić. Szkoda, że aż za takie pieniądze.
Tutaj musimy dbać o przedsiębiorców, podmioty gospodarcze, a szczególnie o te, które są w tej chwili zagrożone i dlatego usunięcie, jak najszybsze usunięcie tych śmieci nie będzie zagrażało prowadzenia dalszej działalności gospodarczej na Vistuli 1.
Względy finansowe to ta jedna bardzo ważna część całego problemu i afery związanej ze śmieciami na naszych terenach inwestycyjnych, ale trzeba pamiętać o tym, że ogarnięcie tego wszystkiego, co tam się dzieje, całe postępowanie, doprowadzenie do nawet wiedzy, którą już dzisiaj posiadamy, to również wielka i ciężka praca sporej grupy naszych urzędników, no, którzy poświęcając się temu jednocześnie nie mogą niestety wykonywać innych obowiązków. Więc tak naprawdę z jednej strony mamy nie dość, że duże wydatki, to ale również sporo pracy, którą no, siłą rzeczy trzeba odkładać czasem na później, więc mieszkańcy tak naprawdę, można powiedzieć, cierpią dwukrotnie.
Natomiast same pieniądze, one są bardzo istotne i dzisiaj kilka razy padło to stwierdzenie, że no, ogromny wydatek można by przeznaczyć na inne cele i mieszkańcy na tym nie korzystają. Ja jednak śmiem mówić, że my to robimy dla mieszkańców, no bo trzeba pamiętać o tym, że tam jednak jest kilkadziesiąt firm, kilkaset osób pracuje, wiele osób zainwestowało majątek swojego życia, by swoje działalności otworzyć. Jakby nie reagować na problem, który mamy, zostawić temat i czekać na jakieś samorozwiązanie, byłoby wielką nieodpowiedzialnością.
Nie uciekniemy przed trudnymi decyzjami i rzeczywiście dobra wiadomość to jest taka, że nie trzeba ściągać, że z tych środków, które dodatkowo wpłynęły, te pieniądze można pozyskać. Natomiast czy to jest z jednej strony dobra wiadomość? No, jest to chyba jeszcze gorsze, no bo tych środków nie można przeznaczyć na co innego. Niestety z wielkim bólem, i to wszyscy podkreślaliśmy jednomyślnie na sesji, że jest to bardzo trudna decyzja i mieszkańcom naszej gminy należy się szerokie wyjaśnienie tej sytuacji. Natomiast trzeba mieć na względzie jedną rzecz. Pan radny Cieślak fenomenalnie to ujął. Z bombą się nie majstruje, bombę się detonuje, rozbraja i musimy zrobić dokładnie tak samo w tej sytuacji, dlatego że konsekwencje dalszego przetrzymywania tych odpadów na tym terenie i tego, co się tam dzieje w związku z tymi odpadami, mogą być dużo gorsze niż te pieniądze, które musimy w dniu dzisiejszym przeznaczyć. Chociażby radca prawny urzędu wspominał o roszczeniach odszkodowawczych, o sytuacji innych przedsiębiorstw. Kiedy sobie przeanalizujemy nie tylko to, co nazywamy szkodą rzeczywistą, czyli damnum emergens, ale też utracone korzyści, lucrum cessans, to wszystko, co przedsiębiorcy mogliby uzyskać, a nie uzyskaliby w sytuacji, gdyby te przedsiębiorstwa musiały być zamknięte, te konsekwencje finansowe byłyby zdecydowanie dużo, dużo gorsze dla naszej gminy, więc musimy tutaj bardzo odpowiedzialnie do tego tematu podjąć, chociaż wszyscy z ogromnym bólem podnosimy tę kwestię, że przecież za te 11 milionów można by było zrobić o wiele, o wiele więcej. Natomiast musimy stanąć w prawdzie i podjąć tą odpowiedzialną decyzję, co de facto jednogłośnie uczyniliśmy. Natomiast to, co również w swojej wypowiedzi podkreśliłem w trakcie sesji, ogromna odpowiedzialność i ogromne zadanie przed burmistrzem, urzędnikami, którzy mają obowiązek, uważam, nie tylko wynikający ze stosunku łączącego burmistrza z wyborcami, czy tudzież pracowników jako w ramach stosunku pracy, ale również takiego poczucia uczciwości wobec całej gminy, wszystkich nas mieszkańców. Ogromne zadanie, aby w jak największej części te pieniądze odzyskać. Ja sobie zdaję sprawę z tego, bo mieliśmy Spotkanie, byłem tam na tym miejscu i zdaję sobie sprawę, że to będzie szalenie trudne zadanie, że jest to ogromne wyzwanie, zwłaszcza w kontekście złożoności dokumentacji związanej z tą sprawą, ale musimy zrobić wszystko, aby te pieniądze w jak największej części odzyskać.
Wiadomo, że uchwała zmieniająca to i dochody, i wydatki. Tu akurat mówiliśmy o tym wydatku, który szacujemy na około 11 milionów złotych, ale również zmieniamy budżet, jeżeli chodzi o dochody i dzięki dochodom gmina funkcjonuje, dzięki dochodom własnym musimy liczyć sami na siebie, na naszych przedsiębiorców, bo to często jest udział w podatku czy podatki na przykład od nieruchomości. I tam, kiedy zamknęłyby się te firmy, to tych podatków czy w udziale w PIT, czy w udziale w CIT nie byłoby. Nie byłoby nieruchomości, także ten podatek też by nie wpływał. A jedną właśnie pozytywną bardzo informacją jest to, że zmieniając budżet, zmieniając dochody, aż 8 milionów podnosimy dochodu z samego udziału w podatkach PIT i CIT, czyli tego, co wypracowują nasi mieszkańcy i firmy, które uzyskują zyski. Także 8 milionów większe dochody, tak naprawdę będą one przesunięte, czy no, po stronie wydatków te dochody również będzie ich zwiększenie. I to jest właśnie przedsiębiorczość naszych mieszkańców, naszych właścicieli tych wszystkich firm. I to jest dowód, że chcemy im pomóc, no bo jak ich nie będzie, to będziemy uzależnieni od różnego rodzaju dotacji, środków zewnętrznych, ale tak jak powiedziałem, musimy liczyć na siebie, na naszych mieszkańców, na naszych przedsiębiorców, dlatego wyciągamy rękę i odpowiadamy na te apele, o które mogę powiedzieć, to nas błagają przedsiębiorcy.
Podczas wrześniowej sesji radni przyjęli także szereg uchwał, między innymi dotyczącą zmiany uchwały Rady Miejskiej z dnia 29 kwietnia bieżącego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi świeckiemu na podstawie umowy między jednostkami samorządu terytorialnego. Kolejna z uchwał dotyczyła zasad ustalenia diety dla sołtysów. Radni procedowali także nad uchwałą w sprawie przyjęcia wniosków po przeprowadzonej kontroli problemowej przez Komisję Rewizyjną Rady Miejskiej w Świeciu w dniach od 12 do 30 lipca bieżącego roku. Na wrześniowe obrady trafiła uchwała w sprawie skargi na działania dyrektora przedszkola nr 9 i kierownika Ośrodka Oświaty i Wychowania w Świeciu. Temat był przedmiotem dyskusji radnych, którzy wyrazili troskę o atmosferę panującą w placówce, która może odbić się na najmłodszych, dlatego temat nie jest zamknięty. Szczegóły dyskusji znajdą Państwo w retransmisji z obrad umieszczonej na stronie internetowej, dokąd odsyłamy wszystkich, którzy chcą w całości obejrzeć obrady. Kolejna z uchwał to sprawa określenia warunków i trybu finansowania rozwoju sportu na terenie gminy Świecie. Radni przyjęli także uchwałę dotyczącą nadania nazwy ulicom położonym na terenie Sulnowa i miasta Świecia.
Przyjęto także uchwałę w sprawie zniesienia formy ochrony przyrody z drzewa uznanego za pomnik w granicach administracyjnych gminy Świecie. Uchwały wymagało zaliczenie dróg do kategorii dróg gminnych. Na obrady trafiła także uchwała dotycząca regulaminu dostarczania wody i odprowadzenia ścieków na terenie gminy Świecie. Na wrześniowej sesji radni przyjęli uchwałę w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Świecie w roku szkolnym 2021-2022. Na koniec radni pochylili się nad uchwałą w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie terenów inwestycyjnych na obszarze Vistula Park 1 na okres dłuższy niż 3 lata w trybie bezprzetargowym. Przypominamy jeszcze raz, że retransmisję z obrad w całości oraz ten materiał filmowy z napisami można obejrzeć na stronie internetowej Gminy Świecie w zakładce Portal Mieszkańca. Zapraszamy.